No to co, kochani? Mamy dzisiaj wtorek. Nagramy coś. Zobaczmy, jakie wyniki dzisiaj. Okej, przewijmy troszkę to do domu. Okej, tutaj mamy parę wyników takich skumulowanych z zespołu od Bartka, więc no dobra, pokażmy co nieco tutaj. Co to u Bartka, jakie profity dzisiaj. Bartek to jest tutaj, tak? 190, 1962, 9%, druga osoba 929, 173 dolary, 7,4%, 173, ok, to to samo. 293, 10%, wszystko zależy od ustawień na koncie, ale zobaczymy tutaj Rafała. Rafał 286 dolarów, 7,4% dzisiaj. 43 moje konto, 43, 66, 7,45%, 11,67. Mały kapitał tutaj był na koncie, więc 7 ponad procent, taka malutka kwota. Mogą być rozbieżności między procentami, ponieważ system proporcjonalnie dobiera i kopiuje ruchy tradera, więc delikatne mogą być tutaj różnice, ale procenty mniej więcej się tutaj zgadzają. To jeszcze też dzisiaj 15 dolarów, 9,21. No i tu po prostu nie ma o czym dyskutować. Dzisiejszy profit 1400, prawie widzimy w górnym lewym rogu 16% ponad 1400 dolarów, kochani, dzisiaj u Konrada. No to jest ile? Około 7000? Gratki, Konrad, po prostu. <laughs> Także oczywiście zapraszam na stronę www.poznajsekret.pl. Jest tam samo mięso. Do zapoznania się z tymi informacjami zajmuje może 10 minut, może nawet 5. Wywiad z traderem, żeby go poznać, zobaczyć w ogóle, z czym mamy tutaj do czynienia. Oczywiście w prawym dolnym rogu jest ikonka czatu, jest tam też link do kontaktu. Potrzebny on będzie przy rejestracji w pewnym kroku. Rejestracja na samym dole, instrukcja i na dole w czacie też jest taka ikonka linku, tam i prowadzi link do grupy na Telegramie, więc żeby każdy mógł sobie samemu to obserwować.